Tak to by wyglądało kiedyś. Pana to. Zdziwko, co? Nauczyłem się tego z YouTube, jak widz wrzucił film na Discorda.
Wyszkolę cię w jeden księżyc.
To zwykły kij, dawaj zaklęty miecz.
Jak ty zaraz przypierdolę.
Brawo, ja tak nie umiałem, dopiero po tobie się nauczyłem.
Dobra, panowie, do rzeczy.
Dziękuję ci, panie Piotrze, za ukazanie moich przeróbek szerszej publiczności. Po twoim ostatnim filmie pojawiło się dużo wyświetleń.
Parabole tańczą, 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 tańczą parabole.
Pierdolę system, jebie policję, walę do nocha, jadę na wiksę, raz, dwa, trzy, jebać psy, co złego, no to nie my. Co mam, to chowam i mam pod jajami, nie był mi się już gacie Armani, skaczą i cyce, by dobrze ubrani, pytam tej pani, czy zgubiła stani.